Calling all emergency services. There's been a major traffic accident near the construction area on the city highway. All emergency services head there immediately.
Get a move on. Step it up a notch.
Florian six to control room. Operation accepted.
Come on, get a move on. Come on.
Hej, siemanko wszystkim, z tej strony Bulion.
I don't have all day here.
Symulator Straży Pożarnej dwa tysiące czternaście. Dzisiaj jesteśmy przydzieleni do Floriana numer sześć. Mamy wypadek, czy coś takiego, no, wypadek, karambol, powiedzmy karambol na autostradzie. Jedziemy pełną parą uratować. Boże, co tam się dzieje? Ty widzieliście go? Jak mnie skosił? O ty! Na start mnie, kurde, koszą.
Good work yesterday, by the way.
Wypadek na autostradzie, karambol. Jedziemy całą jednostką, czy wszystkimi jednostkami. Florian trzy, Florian dwa. <clears throat> A ty czemu się zatrzymujesz? Teraz ja cię wezmę. <laughs> Dobra, jedziemy szybko. Nie zaczę-, no, w końcu wrzuciłem jakiś odcinek. Eee, nie mam też teraz możliwości do nagrywania.
Come on, take a leg. That really doesn't sound good.
Teraz jakoś mi się udało wymknąć na chwileczkę i coś nagrać, a to, że miałem taki odcineczek z symulatora Straży Pożarnej, no to macie symulator Straży Pożarnej. <clears throat> Dobra. Dobra, mamy korek, jest korek, tam jest wypadek. O kurde, jaki korek, patrzcie to.
Good work yesterday, by the way.
O, to mi się podoba. O! Z setunią, proszę. Nie no, ale żeby tak tu utrudniać, kurde, powinien być jeden pas, w ogóle my powinniśmy prawą stroną jechać wszyscy. Dobra, jesteśmy na miejscu. Coś tutaj mamy prawie, że... <clears throat> Mam tam małą chrypkę jeszcze.
Florian six to control room. Vehicle has arrived at operations.
Uuu, ale się jara.
Another shift that seems like it'll never end.
Dobra. Eee, musimy szybko ugasić pożary. Szybko, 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 szybko. Dawać, dawać, panowie. Dobra. Eee, pierwsze co, musimy się ubrać odpowiednio. Co mi tam trąbisz? Dobra. I jedziemy. <clears throat> Jedziemy. Mamy pożar. Ło! A jeszcze to. Dość szybko mi to idzie, kurczę, dzisiaj. Dobra. Mm, odłączmy się.
No, zdejmij to. Dobra, przecinak. Aj, raz, rozcinamy, raz. Nożyce hydrauliczne. O. I tutaj. I, a, bardzo ładnie. I ba-, mamy babę. Dobra, jest. Jest baba, ale gdzie są lekarze? Lekarze tak daleko. Trzymaj. No, help the firefighter to bring blaze under control. Eee, dobra. A. O kurde. Czyli, kurczę, ugasiliśmy to już za szybko nawet, tak powiem. No ale dobra. Musimy teraz usunąć to wszystko, co tutaj mamy. <clears throat> W ogóle nie mogę podnieść tego. Ale to z czego? Mm. You are already carrying. Ha, dobra. Odłóżmy nożyce. Tak w ogóle to powinniśmy akumulator wyciągnąć. Nie mogę! Wolę najpierw bym akumulator wyciągnąć, potem się bawić, kurde, z tym całym proszkiem, ale dobra, będzie proszek. Sypiemy, sypiemy. Teraz usuniemy. Dobra, został zaabsorbowany. Czy wsiąknięty. Kto woli jak używać, każdy ma swoje sprzeczne zdanie do tego. Ok. I zamiatamy. Sru, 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 sru. Pięknie. Pięknie, bardzo ładnie. O. Okej. Co mi tam trąbi tak? <clears throat> Jak mamy tu wypadek, no to, to zajmiemy się teraz tym. O, hopla. Jest i on. I wymontowujemy akumulator. Okej, udało się. Krótki, ale jakże emocjonujący odcinek z Symulatora Straży Pożarnej. Trzymajcie się, do następnego razu.
Good morning. Before we get to shift allocation,
Pa, pa!